Cześć, dzień dobry, witam się w kolejnym już vlogu. To chyba będzie ostatni vlog w tym miesiącu, czyli, że tak powiem, ostatni vlog przed vlogmasowym. I chciałabym, żebyście właśnie tutaj wypowiedziały się, czy robimy w tym roku vlogmasa, czy nie robimy tego vlogmasa. Jeżeli miał on by to być, to wiecie, że ja nagrywam codziennie, ale dodaję zlepki z kilku dni, bo nie <laughs> dzieje się u mnie aż tak dużo. Szczególnie, że w ogóle przez to wszystko, że w tym roku w sklepach zaczęło się wszystko pojawiać dużo szybciej, no to ja już te rzeczy, które powinnam robić w grudniu, zrobiłam w listopadzie. Czyli jakieś zakupy świąteczne, jakieś przeglądy świąteczne i tak dalej, i tak dalej. Troszkę w tym roku to poleciało za szybko, ale ja Wam powiem, że pierwsze ozdoby świąteczne zobaczyłam w Teddy na koniec sierpnia. Także grubo, grubo za szybko to w tym roku poszło. No ale dajcie znać, co z tymi vlogmasami, czy będziecie oglądały, czy nie będziecie oglądały. Jest wtorek, jest godzina, dosłownie wróciłam teraz do domu, byłam odwieźć chłopaków do szkoły, do przedszkola i jadę, o, zapomniałam, że Alan ma dzisiaj wyrównawcze, ale chyba wystarczy mu jedzenia. I co? I ja jadę na paznokcie. Wczoraj je ściągałam i ja po prostu powiem Wam, że ja nie umiem już funkcjonować. Ja już od lat robię ciągle paznokcie, ale naprawdę od lat. Ja nie potrafię funkcjonować bez paznokci, ja nie umiem nic zrobić, nawet się podrapać, bo wiecie, swoje paznokcie nie są tak twarde, nawet się podrapać, nie, no nic, jakoś nawet, nie wiem, wciąganie spodni to jest dla mnie takie niekomfortowe, że tutaj opuszkami dotykam materiału. No naprawdę słabo się czuję bez paznokci. Ale już właśnie chciałam ściągnąć, żebym miała założono nowe, przez to, że wiecie, mi paznokcie rosną do dołu i chciałam już właśnie nowy set. Szczególnie te wskazujące mi bardzo rosną one do dołu. Także dzisiaj taki dzień, że właśnie jadę na paznokcie, a później na pewno muszę dzisiaj tak popakować paczki, na szczęście już sobie wczoraj na wieczór nadałam, ale pewnie jeszcze wejdą nowe, także jeszcze poczekam. Popakuję dzisiaj paczki. Muszę w ogóle, ale w tym tygodniu ja chyba nie dam rady, mamy cały tydzień tak, słuchajcie, napięty, ale nie dam rady pojechać na jakieś zakupy świąteczne do Sinsaya chciałam już. Ale to właśnie może już we vlogmasie, to może wtedy w przyszłym tygodniu zrobię właśnie te zakupy świąteczne. Oprócz w ogóle tego wszystkiego, że mamy w tym tygodniu taki bardzo, bardzo zajęty ten tydzień, to ja od wczoraj się słabo czuję, budzę się cała taka, nie wiem, gardło, trochę głowa, gdzieś tutaj zatoki. To jak gdyby w ciągu dnia gdzieś mi się rozchadza, ale w nocy się też budzę i taką czuję ciężką głowę, no nie wiem. Biorę już jakieś tam, wiecie, tabletki, witaminy I jak gdyby, no wiadomo, choroba nigdy nie wybiera dobrego momentu, nie pasuje, ale no naprawdę ten tydzień mamy taki, że ja nie mam kiedy jakoś tak poleżeć i pochorować. Po południu dzisiaj też mamy... Oto wezmę sobie ze sobą właśnie aparat, ponagrywam troszeczkę, dlatego że mamy pasowanie na ucznia mojego syna. Mamy jej jutro rano. Tego nie będę nagrywała, no bo wiecie, tam dużo innych osób, dzieci będzie występowało, także tego nie będę nagrywała. Ale dzisiaj ja z Adrianem zgłosiliśmy się do dekorowania sali, także dzisiaj po południu właśnie do chłopaków przyjeżdża siostra Adriana, zostaje z chłopakami, a my idziemy tutaj na salę, do szkoły, dekorować salę właśnie na pasowanie na ucznia, które jutro. No i dajcie znać, kiedy u Was się odbywało, czy to jest późno, bo to jest koniec listopada. Znajomej syn, słuchajcie, miał pasowanie na ucznia w dniu rozpoczęcia roku szkolnego. To w ogóle już takie trochę uważam, nie byłabym z tego zadowolona. No, a mamy aż na koniec listopada. Dobra, lecę się teraz, mam 20 minut. Muszę się pomalować i zjeść jakieś śniadanie, chociaż powiem Wam, że nie mam totalnie na nic tak z rana ochoty. Znowu miałam taki etap, że wstawałam, od razu byłam głodna i jadłam śniadanie, a teraz znowu mi przychodzi etap, że z rana mi się nie chce jeść. I wiecie, jedni twierdzą, że to zdrowe, jedni, że to nie jest zdrowe, że powinno się zjeść w ciągu godziny od przebudzenia. No i nie wiem, no ogólnie mój tak naturalnie organizm raczej z rana tak się nie domaga jedzenia. Ja prędzej to bym tak wypiła coś, wodę, kawę, to tak. A tak jeść to mi się z rana aż nie chce. No ale muszę coś, bo będę 2 godziny siedziała u Klaudii na paznokciach, pewnie ponad 2. To muszę coś zjeść w domu. Dobra, lecę się taki delikatny makijaż zrobić. A jeżeli chodzi, słuchajcie, jeszcze tylko, bo dostaję od Was też pytania, jak tam ten mój retinol. Ja retinol, słuchajcie, stosuję ten najmniejsze stężenie, 0,25. Ja używam ten z Nacomi. W ogóle to już też mówiłam, że bardzo polubiłam markę Nacomi, także jakby marka Nacomi chciała ze mną współpracować, to bardzo chętnie. Robiłam co 4 dni. Trochę za długo, trochę za delikatnie wchodzę w ten retinol, ale no ja mam wrażliwą skórę i tak się bałam. Teraz robię co 3 w tym tygodniu. W przyszłym już będę robiła co 2, potem co drugi, do wykończenia butelki i wtedy wejdę na większe po prostu stężenie. Chociaż nie wiem, czy czekać aż do końca butelki, zanim się ta butelka skończy. No nie wiem. Dobra, idę się malować. Jestem już, słuchajcie, po paznokciach. Przyjechałam do domu. Cały czas w ogóle pada śnieg. Staram się gdzieś to wyłapać. Na ciemnym chyba najbardziej widać.
No i taka jest baśniowa, już pomału robi się kraina. Tak świątecznie. Tak już śnieg pada, ale to jest od rana na trawie wszystko mróz, który był w nocy -7 u nas tutaj. A ślisko nie jest. Ale pada, cały czas tak pięknie pada. Nie widać. Tu mi się przyczepiło. No, zrobiło się naprawdę pięknie. No i będzie teraz chyba sypało. Paznokcie takie czarne ze złotym coś sobie chciałam. Czyli są takie z czarną końcóweczką. Zajechałam jeszcze na szybkie takie zakupki do Lidla. Teraz chwilę jeszcze popakuję paczki i zaraz jadę już po chłopaków, po Alanka i przy okazji odbiorę już też dzisiaj Aleksa i dzisiaj troszkę właśnie szybciej. Muszę zacząć robić obiad, dlatego właśnie muszę iść się brać. Zaszłam też do Kika, dokupić coś chłopakom na Mikołajki. Zaszłam też na chwilę do Pepco i w sumie było kilka rzeczy, które chciałam kupić, ale się powstrzymałam. Dobra, jestem w domu, popakowałam sobie paczki i akurat przyszedł kurier, też przyniósł mi paczkę. W ostatnim vlogu Wam mówiłam o tych spódnicach z Sinsaya, cekinowych. I nie wiem, któregoś razu wchodzę, ja miałam w koszyku już wcześniej odłożoną cekinową złotą, a czarne spodenki cekinowe. I to się po sekundzie wyprzedało. I ostatnio wchodzę tak po prostu i patrzę, że jest i to, i to dostępne, i to, i to zamówiłam. Też te spodenki to tak myślałam, że trochę inaczej wyglądają. Ja mam wszystko, w sensie to i to w XL. Spódniczka taka, jest elastyczna. Na pewno jakbym spotkała jeszcze czarną, to bym i tak ją dokupiła, bo ja lubię takie rzeczy, wiecie. Taka złota, a to jest no takie inne, widzicie te, no one są takie mieniące, ale w sumie też spoko, jak będą dobre, jak się wcisnę. Bo ja na dole to nie wiem, ogólnie jestem XL-ką, a się boję zawsze, że Sinsay jest taką młodzieżówką, że może być takie lekko zaniżone. 4 dychy kosztowała spódnica, 5 dych kosztowały spodenki. Mają być niby z wysokim stanem. Dobra, zaraz sobie przymierzę. Ale złapałam. 4 dychy, słuchajcie, za taką spódnicę cekinową. Fakt, że te może z H&M-u, te co na przykład rok temu kupowałam sobie taką różową i na przykład to kupiłam 40 chyba. No i ona się okazała za mała, ja jej nie przymierzyłam na Sylwestra. No to trochę jest lepsza jakościowo, ale ta na święta o tej złotej myślałam. I te sobie mierzę.
Słuchajcie, przymierzyłam. Ja to przymierzam na leginsy, bo ja mam leginsy czarne. To może, chociaż tu będzie mi prześwietlało. I są naprawdę spoko. Tutaj są, właściwie są wysoki stan. Ale w ogóle się takich nie spodziewałam. Wiecie, ja myślałam, że one będą z takich cekinów jak to. Fajne, bo nie opinają też nogawki. Tutaj też jest jeszcze miejsce, że normalnie w sumie tak przeciągnęłam bez rozpinania. Nawet nie wiem, gdzie tutaj jest zameczek. I spódnica też jak najbardziej. I spódnica, jakbyście szukały, to ogólnie ona występuje aż do 2XL. Ale rozmiarówka jest normalna. Tutaj Wam zbliżę numer produktu. Tutaj to jest spódnica. XL występuje do 2XL. I spódnica jest też dobra, fajna, elastyczna, też spoko weszła. Spódnica to w ogóle dla mnie, ja to uwielbiam takie złote rzeczy. No, także spoko, że udało mi się upolować. Powiem Wam, że tak, kupiłam te spodenki, zamówiłam. Nie wiem, ja nie ustawiałam sobie żadnego powiadomienia. Ogólnie tak po prostu co jakiś czas wchodziłam patrzeć. No bo właśnie nie wiedziałam, na który rozmiar się zdecydować i tak dalej, czy L, czy XL. Ale no, jakoś spódniczki i spodenki wolę brać takie nawet większe o rozmiar niż noszę. I tak wchodzę, patrzę, jest spódnica. No dobra, dodałam do koszyka. Mówię, a wejdź zobaczyć, czy są te spodenki. A tych spodenek jak po tym, to ich w ogóle już nie było jak gdyby na stronie nawet, totalnie ich nie było. Patrzę, są, patrzę, cała rozmiarówka. No to szybko wzięłam, zamówiłam i słuchajcie, zamówiłam. I to tam po chwili przyszło mi potwierdzenie, coś tam, coś tam. Weszłam z powrotem na te spodenki i już była tylko eska. Tak się szybko jakoś one rozchodzą, że naprawdę. A tą moją różową spódniczkę z zeszłego roku, w którą nie weszłam, bo to jest z metki 40, a pasuje na bardziej 38, jest wystawiona u mnie na Vinted, jeżeli poszukujecie różowej, takiej cekinowej spódnicy. Ja ją rok temu kupiłam na promocjach w H&M-ie za 65 zł. Chyba ze 100 ona była przeceniona jakoś tak. Także na dole macie na pewno link do mojego Vinted, możecie sobie wpaść i zobaczyć. A teraz słuchajcie. Zakupy moje z Lidla, ale nie wiem, czy zakupy nie będę pokazywała. Tylko zobaczcie, co sobie kupiłam w Pepco. To jest gąbka do mycia naczyń. W ogóle sporo jest takich fajnych rzeczy teraz w Pepco. Ale weszłam głównie po baterię, tak? I miałam nic więcej nie brać, no ale już ta gąbka była koło baterii. Ale co jeszcze kupiłam, to chciałam sobie tak po prostu kupić chłopakom, ale stwierdziłam, że już im to dam do mikołajkowego prezentu, bo ja właśnie za dużo kupuję tak na co dzień rzeczy. Zobaczcie, jakie są przesłodkie szklaneczki w Kiku. 15 zł jedna szklaneczka. Na takie jakiś soczków picie, czy zimnego mleka. Super. I też pierniczki, tak jak te kubeczki ostatnio kupiłam, też pierniczki.
I jaka to jest pojemność? Niby nie można do zmywarki, no w sumie tak, bo pewnie zejdzie ten nadruk. Kurczę, zawsze nakupuję tych rzeczy, że nie wolno do zmywarki i potem jest, wiecie, pełno mycia ręcznego. Czy tu jest pojemność? Nie ma. A do tych czekoladek, kulek, co kupowałam w Action, to w ogóle są teraz, słuchajcie, w Pepco takie Mikołaje, nieduże, do wrzucenia sobie do mleczka i są pianki tam w środku i białe bałwanki. Ale ich teraz nie brałam, bo jeszcze mamy te kulki. Dokupiłam tylko w Lidlu do tego właśnie pianki. I może dzisiaj na wieczór im zrobię takie mleczko z ciepłym tym i na to dam im pianki. I jeszcze do tego pomyślałam, że super będzie wyglądało. Nie wiem, czy to znajdę. Nie mam tu jakoś dużo zakupów, ale to, co się chce, to znaleźć nie można. No dobra, nie mogę znaleźć, ale kupiłam takie te laseczki, lub wiecie, no lizaki, takie laseczki, że jeszcze do tego im jak zrobię to mleczko, to im tak włożę właśnie te pianki i tą laseczkę i oni będą zakochani mega. Dobra, kończę na teraz. Widzimy się później już chyba na tych przygotowaniach. Witam się, słuchajcie, ponownie jeszcze z domu. Przyszłam po to, żeby zakończyć tego vloga, także do zobaczenia. Widzimy się już we vlogmasie. Kto nie może się doczekać, zostawia kciuka.